Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Proszę bardzo, walczyć
Posłowie PiS atakują policję, proszę bardzo. A tu się czai dziedziczak. Chodź, odsuń się. Tu się czai dziedziczak. Pilnuj tam. Tak, tak, pilnujemy, bo tu dziedziczak się czai, o. Cwaniaczek, myśli, że oni tam zrobią awanturę, a tu dziedziczak rąbnie wieniec. Myśli, że tacy cwani są, nie? O, tu się czai.
Jarek już namaścił kogoś.
Gdzie jest do, dowódca? Zabierzcie tego łysego z naszego zgromadzenia.
Jesteś ani wysoki, ani przystojny.
Nie, byle głupkami się nie ten. Proszę zabrać tego łysego. On nie jest z naszego zgromadzenia. Chodź, chodź, nie ma. Zablokuj to, niech tam zablokują. Nie wiadomo, kto to jest.
Antonin wzywa do broni! Antek, do domu! Go home!
Ojej, a tak, ojej. A tak, o, a tam ten kantak się czai. Kantak się czai. Epi, epickie to jest naprawdę.